To jest? No, nie widać. Jest umyta. 1 euro. Co takie ładne. Zobaczcie, jaki ładny. Coś cudownego. Patrzcie. Zobaczcie jak... Dzień dobry.
Dzień dobry.
Siemanko, jesteście na kanale ZuMil Poszukiwacz. W dzisiejszym dniu wraz i przyjaciel, jeden dzisiaj tylko.
Przyjaciel.
Dzisiaj będziemy chodzić, szukać w parku, takim prawie parku, parkopole. <laughs> No dobra, nie przedłużając, zapraszamy do pierwszych znalezisk. Kto dzisiaj wygra?
Oczywiście, że ja.
O, dobra, niech ci będzie. <laughs> Zobaczymy na końcu. <laughs> Ja się nie zdążyłem jeszcze ubrać, a Artur już 50 centów. No kuźwa, gratulacje, wygrałeś dzisiaj.
Wygrał.
<laughs> Jest, mam pierwszą swoją monetkę. Tu jest jeden euraczek. Artur już tam trzyma. Co teraz masz? Ale coś kopiesz. 5 minut później. Znalazłeś? Aha. Czyli nic. Okay. Mam swoją drugą monetkę dzisiaj. Jest to 5 centów 1980. Królowa Juliana. Super. <laughs> Artur się chwali, że ma euro, a ja mam tylko 10 centów. Tylko 10 centów. Poważnie? Ten już ma 5 euro. W jedynkach. <laughs> A ja mam 5-centówkę. 1990. Pozdrawiamy. Mam kolejną monetkę. Teraz to będzie 20 centów. Tak jest, 20 centów. Ale są tak brzydkie sygnały. Jest tu taka straszna kamionka podłoże. I dużo, dużo żelaznych sygnałów. Co, znowu euro masz? Nie? Już 5 euro. 5 jedynek ma. I? Kawałek żelazka. No. Jest, już ją widać. 50 eurocentów.
Ja mam niecałe 2 euro, a Artur ma już 6 euro. Mówi, że mam się brać do roboty. No to się biorę. Zaraz nadrobimy. Jednym depozytem. <laughs> I słuchajcie, nastąpiła tradycyjna zmiana miejscówki. <laughs> Tam Artur już pierwsze 20 centów wykopał, a ja mam tutaj 10 centów. Ok, do następnego. No i słuchajcie, teraz miałem dwa sygnały. Od razu dwa wykopałem. Jeden to jakiś taki korek, nie wiem od czego, a drugi to monetka. 5 centów z Beatrix 1996. Pozdrawiam. Krzyczy, że ma coś starego.
Raczej piątka.
<laughs>
Tylko że za zielona trochę, no.
Nie, to będzie ten.
Bo jakaś luliana.
Pięciocentówka Lulianowa albo ten, Beatrixowa.
O, faktycznie.
No tylko po prostu za ten, w grynszpanie. No to gratki. <laughs> A jak to się nazywa?
Nie wiem, w panierce.
W panierce. No i <laughs> grynszpanie. Jak to ten, brzmi tak mądrze. <laughs> No i z kolejnej dziury tu wychodzi już, o, jest 10 centów. Tak jest. O, jakie żółciutkie. Dziesiąteczka. Holenderska. Do następnego. Ślicznie w kapturze, w kominie. No. Jest kolejna monetka. Przed chwilą wyciągnąłem jedne 5 centów. A teraz tu z takiej grudy, zobaczcie, jak ładnie, ładnie odbite. Kolejne 5 centów. 83. No, ładnie. Mam i ja swoje dzisiaj 10 centów Beatrixowe 1988. Pozdrawiam serdecznie, rocznik 88.
Tam Artur cały czas ryje. Miał euro chyba 70 w jednej dziurce generalnie. A mi teraz wpada 5 centów. A co to? Znaczy co to? No co to, to wiem, co to jest. 5 centów, 71. Królowa Juliana. Do następnego. No i jesteśmy na podsumowaniu. Artur, pochwal się swoimi.
Proszę bardzo.
To są Artura. 1, 2, 3, 4, 5, 6 jedynek. Ile masz? Prawie 10 euro, tak?
8,40.
8,40, no ładnie. Tutaj są piąteczki. To piątka chyba zesza. Nie, też.
Też.
A nie, to jest 5 centów obecne.
Współczesny, tak.
Współczesne, no. To jest współczesne, a to jest ta.
To nie wiem, bo muszę szczotką pewnie przejechać.
Ale to jest chyba ten, Beatrixowe.
Dziwne takie jakieś.
Dziwne takie, ale widać tutaj zielone.
Mhm.
O, najlepiej. 25 centów, 10 centów. Co to? Jakaś zawieszka.
Psi żeton. Psi zawiesz.
O, Charlie. Charlie jest, Charlie. No. A to moje znajdki. Jeszcze mam ołów i blachę. Blachę też znalazłem. Czy znajdę ją? O nie, nie wkładam tam ręki. <laughs> 2 euro mam.
15 monetek, ja mam 22.
O, no i mnie pokonałeś, panie. <laughs> Jak się podobało, zostawcie łapki w górę, subskrypcję, komentujcie, nie zapomnijcie o dzwoneczku i do następnego.